Skorzystając z okazji, mam wyciągnięty silnik, to wymienię sobie linkę sprzęgła tutaj, bo zauważyłem, że ona już ciężko chodzi i tutaj widzę, że już te włókna się tam porozdzielały, więc pokażę Wam, jak to łatwo zrobić. Oczywiście łatwiej jest, jak jest wyciągnięty silnik, ale jak nie jest wyciągnięty, to to wszystko tutaj od spodu można odkręcić. Odblokowujemy sobie tutaj te, odkontrowujemy sobie te tutaj nakrętki. Ja tu już mam odkontrowane wcześniej, ale po prostu trzymamy jednym kluczem i otwieramy. W większości przypadków ta linka, ten gwint tu jest tak zardzewiały, że nie da się tego po prostu odkręcić. Także najlepiej jest po prostu uciąć tą linkę gdzieś i sobie to wszystko wyciągnąć. Ja tu mam na szczęście wcześniej już nasmarowaną tą linkę i ona łatwo mi po prostu wyjdzie. Więc co robię, to wkrętarką, żeby się z tym nie bawić, tylko sobie tu odkręcam nakrętkę. O. Jedną zmieniam tylko nasadkę i tutaj sobie odkręcam teraz tą dużą 17 nakrętkę z tą taką specjalną częścią półokrągłą. O. To mamy odkręcone. Teraz co możemy zrobić, to po prostu wziąć, wejść sobie pod spód, odkręcić sobie tam uchwyt pancerza i wyciągnąć tą całą, odbezpieczyć. Zaraz pokażę, jak odbezpieczyć tam w środku tą linkę przy pedale. Bardzo łatwo to zrobić. Zaraz to zobaczycie. Widzicie, tutaj jest ten uchwyt od tej linki. Można sobie ściągnąć ten łącznik gumowy, będzie tu lepszy dostęp i od drugiej strony sobie to pójdziemy odbezpieczyć. Zobaczcie, tutaj w moim przypadku nie było tutaj żadnej zawleczki, więc po prostu to sobie tylko ściągam. Powinien być taki nie zawleczka, tylko taki jakby seger sprężynowy, który wchodzi tutaj w taki rowek, ale tego tutaj nie ma. Więc później coś tu się założy, spróbuję coś tu wykombinować, bo takiego nie mam. Gdy już jesteśmy pod spodem, dobrze jest sobie zdemontować tą blachę tutaj, trzy śruby tylko, taką osłonę i wtedy będziemy mieć lepszy tutaj dostęp do pancerza tej linki. Widzicie, odkręcam jedną śrubkę i teraz te dwie jeszcze. Teraz jeszcze te dwie tutaj.
Czasem to jest zardzewiałe, to można sobie to popryskać łódeczką gdzieś. O, mamy odkręcone. Mamy tutaj dostęp do linki. Ta linka jest tutaj, o. Będzie pewnie troszkę zapieczona. Trzeba się będzie z tym pobawić, żeby to odciągnąć. Widzicie panowie, czasami jak to jest tak tutaj zardzewiałe, zapieczone, to trzeba sobie wziąć taki ścisk, takie szczypce i sobie tutaj to obruszać. I jak mamy obruszane, to już wtedy łatwo jest to tutaj stąd wyciągnąć. Teraz możemy sobie łatwo tą linkę tutaj wyciągnąć. Zobaczcie, jak ona jest zardzewiała. Później ją całe to wszystko, całą tą linkę nasmarujemy. O, zobaczcie, jakie jest to zardzewiałe, że powinno tu tędy normalnie wyjść, a nie chce, ale wyjdzie. O, wyszło. Także tu. I teraz trzeba tym pancerzem tutaj pokręcić. On powinien też wyjść, ale czasami jest tam dosyć mocno przyciśnięte, więc tam jest taki bardzo słaby dostęp. Nie wiem, czy tam uda mi się to sfilmować, ale spróbuję. Widzicie, tutaj jest takie oczko, taki jakby uchwyt do tej linki. Stąd musimy wysunąć ten, już to wysunąłem. Ciężko jest to po prostu sfilmować, bo tam nie ma miejsca. Wysuwamy stąd tą linkę i wkładamy w to miejsce nową od drugiej strony. A tak wyglądała moja linka, już się prawie urwała. Zobaczcie sobie, jak ten pancerz wygląda. Zobaczcie, tu już mam nową linkę. Fajną, już plastikowe są te końcówki, nie zardzewieją. Całą tą linkę przed założeniem sobie po prostu nasmarujcie od początku do końca smarem i później poruszajcie sobie tym, żeby w pancerzu też był smar. Trzeba ją całą nasmarować, bo ona pracuje w takiej rurce, w takim tunelu i żeby się tam nie ocierała, to dobrze ją po prostu nasmarować całą. I po prostu jak nasmarujecie sobie, to poruszać tym tutaj pancerzem, żeby sobie do pancerza też wszedł ten smar. Panowie, linkę mamy nasmarowaną, więc wsadzamy. Łatwiej będzie ją najpierw wsadzić tutaj, moim zdaniem, wiem z doświadczenia, bo później ciężko jest to tam później natrafić. Musimy sobie tam natrafić na ten.
O, trzeba sobie tam trafić do tego pancerza, co wcale nie jest łatwe. To jest najtrudniejsza rzecz w tym wszystkim, żeby trafić sobie ten pancerz. Trzeba sobie po prostu tam nakierować. To nie jest to łatwe. Trzeba będzie po prostu trzeba po prostu wsadzić tam jakoś rękę od góry. Tutaj sobie jakoś natrafić to. Tam może będzie widać. O, widzicie, ta linka tam jest. I teraz trzeba trafić do tego pancerza tu. O. Chyba weszło. Chyba tam weszło. Okej. Tam chyba weszło. To teraz możemy sobie tą linkę tutaj posmarowaną wkładać tutaj do tego. Sorry, że tak czepię tą kamerą, ale tu jest naprawdę ciężki dostęp, żeby gdzieś tą kamerę przyczepić. Więc trzeba sobie jakoś tutaj radzić z tym. Wsuwamy tam. Tam się coś tam trzyma, ale troszkę gracji. O, i teraz to tutaj musi wejść do końca. O, sprawdźmy od góry. O, weszło tutaj. Teraz sobie zabezpieczymy tam w samochodzie. Linka nam tu wyszła ładnie. Teraz ją tylko tu nałożyć. Będę musiał załatwić sobie takie gdzieś zabezpieczenie. Na razie tego nie mam, to będzie bez. Muszę takie coś chyba kupić, bo to jest taka wsówka jakby. No i idziemy teraz tam. Teraz sobie tutaj to wsuwamy. Trzeba sobie złapać nakrętką. Tą dużą najpierw. Sorry, że tak czepię tą kamerą, ale nie jest to łatwe wszystko poustawiać tą kamerę, żeby gdzieś tą przyczepić.
Wstępnie sobie to trzeba ustawić, aż później będzie w moim przypadku założony silnik. I wtedy na gotowo sobie to ustawiamy. Co ważne jest, żeby założyć tą sprężynę też, która odciąża łożysko dociskowe. Ona jest tutaj założona. Trzeba ją tutaj założyć. Tu mamy ją założone i tą część teraz zakładamy tutaj. Następnie przykręcamy sobie tą nakrętkę kontrującą, ale dopiero jak już będziemy, wy oczywiście będziecie sobie to robić, bo macie silnik założony, a ja mam po prostu, jest bez silnika, więc ja sobie to będę regulował, jak już będę miał silnik w środku. A teraz mi ładnie odbija, nie będzie łożysko cały czas naciskało na tarczę sprzęgłową i się niszczyło i niszczyło tego docisku sprzęgła. Także tyle, taka to jest filozofia. Nie jest to ciężka robota. Później na końcu trzeba przykręcić ten motylek od spodu, to już jest łatwa sprawa. No i tam w środku w aucie tą osłonkę. No i tyle.